Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj postanowiłem po wielu prośbach w komentarzach nagrać odcinek, jeśli chodzi o apteczkę na ukąszenie ptasznika, czyli coś, co wielu osobom sprawia problem, wzbudza przerażenie, że co będzie, jak ten mocno jadowity ptasznik nas jednak ukąsi. I od razu na starcie ważna rzecz. Ja swoją apteczkę stworzyłem na zasadzie konsultowania się z lekarzem, który był ogarnięty o dziwo w temacie, bo to dosyć rzadkie z tego, co słuchałem, oraz na doświadczeniu innych osób. I Wam też mimo wszystko zalecam najpierw skonsultować się z lekarzem, jeśli chodzi o leki i ich dawkowanie. Dlatego właśnie uważam, że mogę się podzielić z Wami, co tam jest w mojej apteczce, jak ja jestem przygotowany na ewentualne ukąszenie ptasznika. Wizualnie Wam tego nie pokażę, bo obecnie robię restart w apteczce, ale wszystko Wam po kolei wyjaśnię. W mojej apteczce znajduje się głównie woda utleniona, waciki, wapno w tabletkach, leki przeciwalergiczne oraz adrenalina. Uznajmy, że zostaliśmy ukąszeni przez mocno jadowitego ptasznika i pierwsze, co powinniśmy zrobić, to najlepiej powiadomić domowników, że zostaliśmy ukąszeni. Następnie najlepiej zachować spokój i nie panikować. Kolejną ważną rzeczą jest to, że powinniśmy odkazić ranę, czyli sięgamy po dwie pierwsze rzeczy, czyli woda utleniona oraz waciki. Potem powinniśmy załagodzić działanie alergii, czyli sięgamy po wapno w tabletkach oraz leki przeciwalergiczne. Pamiętajmy, że nigdy nie wiadomo, czy jesteśmy uczuleni, czy nie, dlatego zawsze warto o to zadbać i nie olewajmy tego. Ja jestem na przykład osobą alergiczną, mam uczulenie na pyłki, koty, nawet na niektóre owoce, ale nie miałem na przykład nigdy reakcji alergicznej na jad naszych polskich zwierząt, ale mimo wszystko jestem na to przygotowany, jakbym był uczulony na jad ptasznika. Dlatego warto zażyć wapno oraz tabletki przeciwalergiczne i najlepiej, żeby wapno zażywać regularnie. To jest po to, bo wapno łagodzi działanie alergii, podobnie jak leki przeciwalergiczne. Oczywiście przypominam, sugeruję się doświadczeniem innych osób, możecie sobie zerknąć na post Spiders Online. Tam jest bardzo fajny opis, jeśli chodzi o ukąszenie przez Poecilotheria rufilata, już naprawdę sporą samicę. Tam fajnie opisał, jak on osobiście odczuwał działanie jadu i jak mniej więcej postąpił po ukąszeniu. I teraz moim zdaniem najważniejsza rzecz, zawsze jest ryzyko, że możemy dostać wstrząsu anafilaktycznego. To ciężka, szybko rozwijająca się reakcja nadwrażliwości na jakiś czynnik, na przykład na jad, co mamy w tym wypadku. Bardzo zachęcam, żebyście poczytali o wstrząsie anafilaktycznym, o objawach, leczeniu itd. Od razu mówię, jeśli doświadczymy objawów wstrząsu anafilaktycznego, warto też wspomnieć, że aż 20% wstrząsu anafilaktycznego jest spowodowane właśnie reakcją na jad i konieczne jest wtedy podanie adrenaliny. Może to zrobić również pogotowie, ale ja uznałem, że lepiej mieć to pod ręką. Pogadałem z lekarzem i wypisał mi adrenalinę na receptę. Jestem dużo spokojniejszy, lecz mimo, że podamy tą adrenalinę, i tak uważam, że warto zadzwonić na pogotowie. Pamiętajcie, apteczkę stworzyłem z konsultacji z lekarzem i doświadczeniem innych osób. Nie chcę, żeby ktoś brał za to odpowiedzialność, ale nie powinniśmy się tego bać i słuchać plotek, że to nas zabije.
Dużo więcej jest ugryzień przez psy czy użądleń przez pszczoły, a nawet zawałów serca rocznie jest więcej niż ukąszeń przez ptaszniki w naszym domu. Jeśli obsługujemy się z nimi z głową i odpowiednim sprzętem, nic się nam zapewne takiego nie stanie, ale pamiętajcie, że trzeba je szanować, nie bać się ich, ale podchodzić do nich z szacunkiem. Z mojej strony to tyle. Powodzenia w hodowli Wam życzę. Mam nadzieję, że przygotowałem Was chociaż trochę, jakby taka sytuacja miała miejsce. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.